Nigdy nie jest wynikiem namawiania do radości, ale jest wynikiem zwycięstwa Chrystusa Jezusa w nas. Myśmy, powiedzmy, byli radującymi się ludźmi, zadowolonymi z powodu różnych rzeczy czy wydarzeń, ale to nigdy nie było, to nie była radość, taka prawdziwa radość. To zawsze było kończące się i potem znowuż coś tam czasowe, przemijające. I ci ludzie po raz pierwszy gdzieś doznali radości, że doświadczyli, jak wiele znaczy imię Jezusa Chrystusa. Oni poszli, posłani przez Jezusa i doświadczyli, jak wielką moc ma to imię, bo oni mówili w imieniu Jezusa i to wszystko się działo. Jezus stoi za tym, gdy dokonują się te dzieła, które są zgodne z wolą Ojca i przez które też może docierać Ewangelia w mocy Ducha Świętego do ludzi, którzy jej słuchają. Jest to dobra radość, tylko że Jezusowi chodziło, że to jest taka radość tutaj, na ziemi, ale o wiele większą radością jest wiedzieć to, że całą wieczność spędzimy z Bogiem, że tu na ziemi ludzie mogli wypędzać demony i cieszyć się z tego, że ludzie są uwalniani, że doznają wolności, ale o wiele większe zwycięstwo dokonuje się wtedy, kiedy człowiek wychodzi z grzechów swoich. Kiedy człowiek opuszcza strefę tego największego niebezpieczeństwa, którym jest grzech, bo zapłatą za grzech jest śmierć. W Ewangelii Mateusza w 7 rozdziale słyszymy te słowa Jezusa: nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz tylko ten, kto pełni wolę Ojca mojego, który jest w niebie. W owym dniu wielu mi powie, Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy w imieniu Twoim? I w imieniu Twoim nie wypędzaliśmy demonów? I w imieniu Twoim nie czyniliśmy wielu cudów? A więc oni czynili to w imieniu Jezusa Chrystusa i te rzeczy się dokonywały. A wtedy im powiem, nigdy was nie znałem. Idźcie precz ode mnie wy, którzy czynicie bezprawie. Oni mogli dokonywać tego, ale nadal byli niewolnikami diabła przez grzech. Że zostając w grzechu, nadal byli niewolnikami diabła. Mamy wcześniej Jezus wysyła 12 apostołów, wśród tych 12 jest Judasz. Judasz też idzie i doświadcza tego, jak demony muszą wychodzić z ludzi, jak ludzie są uzdrawiani.
Lecz w Judaszu pozostaje grzech, świadomy grzech. Judasz jest złodziejem. Judasz podkrada z tego, co jest wspólne razem i on pozostaje w świadomym grzechu złodziejstwa. I diabeł cały czas Judasza ma w swoim zasięgu. Judasz wypędza w imieniu Jezusa, ale diabeł ma cały czas Judasza w swoim zasięgu, tak samo jak tych ludzi, o których Jezus mówi, nigdy ich nie znałem. A więc prawdziwie wolnością jest być uwolnionym od grzechu. Jezus przyszedł zbawić swój lud od grzechów naszych. I to jest prawdziwe uwolnienie, że może wyglądać, że człowiek musi być wierzącym, bo demony wypędza, musi być wierzącym, ale nadal nie korzysta z tego, by się samemu oczyścić od zniewolenia władstw ciemności, to znaczy wyjść z grzechów. Słowo Boże mówi, dzieci Boże nie grzeszą, dzieci diabła pozostają w grzechu, a więc możemy powiedzieć, że człowiek wierzy i robi te rzeczy, ale nadal nie wydostaje się z niewoli diabła. Jezus mówi, o wiele więcej znaczy to, że wasze imiona są zapisane w Księdze Żywota od tego, co w tej chwili się dzieje. Nie znamy dalszych dziejów tych uczniów. Wiemy, że różne wydarzenia się działy przy Panu Jezusie Chrystusie i kiedy Jezus głosi o spożywaniu swego ciała i krwi, okazuje się, że wielu uczniów od Niego odchodzi. Czy wśród nich są również ci? Całkiem możliwe. Że można doświadczać mocy, ale w pewnym momencie coś nie spasuje. Co mówi Jezus, człowiekowi się już to przestaje podobać i odchodzi. A więc jak mocno musi być więź związana nasza z Chrystusem, abyśmy nawet wtedy, kiedy słyszymy coś, czego nie rozumiemy, pozostali, aby się dowiedzieć, co to znaczy. Żeby nie reagować zbyt pochopnie, zbyt szybko. Ale wiedzieć, że jeżeli Jezus coś mówi, to On wie, co On mówi. Trzeba poczekać, aż On da zrozumienie tych słów, żeby móc zrozumieć, że to przecież jest prawdziwe nadal, cały czas prawdziwe, jest to miłe Ojcu. W Psalmie 69 mamy tu takie bardzo słowa, takie prorocze, pokazujące Pana Jezusa Chrystusa. Od 22 wiersza.
Dodali żółci do pokarmu mego, a w pragnieniu moim napoili mnie octem. Niechaj stół ich stanie się dla nich pułapką, a ich uczty ofiarne potrzaskiem. Niech zaćmią się oczy ich, by nie widzieli, spraw, by biodra ich zawsze się chwiały. Wylej na nich zapalczywość swoją, niech dosięgnie ich żar gniewu Twego. Niech zagroda ich stanie się pustkowiem, a w namiotach ich niech nie będzie mieszkańców. Bo prześladują tego, któregoś Ty uderzył, i pomnażają ból zranionego przez Ciebie. Przydaj winy do winy ich, niech nie dostąpią sprawiedliwości Twojej. Niech będą wymazani z księgi życia, a ze sprawiedliwymi niech nie będą zapisani. Byli Bożym ludem, Izraelem. Znali Biblię, a jednakże w Jezusie Chrystusie nie znaleźli swojego Zbawiciela, ale kogoś, z kogo mogli sobie pozwalać na to, aby kpić, drwić, szydzić. A więc będą wymazani z Księgi Żywota. I w rzeczywistości zostali wymazani. Nie było dla nich już miejsca w niebie, dlatego że wiedząc i znając Biblię, czytając nawet ten Psalm 69, myślę, że nie raz, a potem czyniąc to wobec Jezusa, nawet się nie zastanowili, że dokładnie czynią to, co czyni do wypisania z Księgi Żywota, do usunięcia. A w Księdze Objawienia czytamy ten trzeci rozdział. A do anioła zboru Sardes napisz, to mówi ten, który ma 7 duchów bożych i 7 gwiazd. Znam uczynki twoje, masz imię, że żyjesz, a jesteś umarły. Należą do Kościoła i nazywają się od Chrystusa, od życia, a jednakże nie ma w nich życia. Bądź czujny i utwierdź, co jeszcze pozostało, a co bliskie jest śmierci, że nie stwierdziłem bowiem, że uczynki Twoje są doskonałe przed moim Bogiem. Pamiętaj więc, czego się nauczyłeś i co usłyszałeś, i strzeż tego i upamiętaj się. Jeśli tedy nie będziesz czujny, przyjdę jak złodziej, a nie dowiesz się, o której godzinie cię zaskoczę. Lecz masz w Sardes kilka osób, które nie skalały swoich szat, więc chodzić będą ze mną w szatach białych, dlatego że są godni. Zwycięzca zostanie przyobleczony w szaty białe i nie wymażę imienia jego z księgi żywota i wyznam imię jego przed moim Ojcem i przed jego aniołami. Kto ma uszy, niechaj słucha, co Duch mówi do zborów. A więc ilu ludzi, ich imiona zostaną wymazane z księgi żywota. Byli w takim gronie żywych, a mimo wszystko zlekceważyli sobie czas dany im jako żywym tutaj na ziemi i zaczęli zmierzać do śmierci.
Nie cenili życia, zaczęli bardziej cenić to, co wcześniej powodowało, że żyli w odstępstwie od Boga. Zwycięzca nie będzie wymazany. Jezus mówi, ten, który wygra, wytrwa do końca, należąc do mnie. I to jest nasze zadanie, twoje i moje, trwać w Chrystusie, należeć do Chrystusa, wydawać dobry owoc, godny upamiętania, godny Boga, abyśmy mogli wiedzieć, że tu na tej ziemi będziemy wśród wielu różnych ludzi, ale tam w wieczności już tylko wśród świętych. To grono świętych ludzi to są ci, którzy trwają w Chrystusie i w uświęceniu, tak jak Słowo Boże mówi, kto święty, niech się uświęca. Dla mnie i dla ciebie jest to ważna lekcja, ważne pouczenie, aby nie stracić czasu swego nawiedzenia, trzymać się Pana. Z łaski jesteśmy zbawieni za darmo. Nie z uczynków, aby się kto nie chlubił, ani też kto nie potępiał się. Ale Bóg dał w Chrystusie nam życie. Przyjęliśmy je przez wiarę, daliśmy się ochrzcić w imię Jego, powstaliśmy do życia. Bóg już przed założeniem świata przeznaczył nas do wieczności z sobą w Jezusie Chrystusie, a Chrystusa Jezusa na ofiarę za nasze grzechy. A więc korzystajmy z tego i nie dajmy sobie tego w żaden sposób odebrać wrogowi. Najważniejszy jest Chrystus. Człowiek może sobie myśleć, moje życie jest ważne. Nie, najważniejszy jest Chrystus, bo nasze życie bez Chrystusa to jest martwe życie. Idzie do gehenny. Kończy się i później jest, wiecie, żaden człowiek na ziemi nie wie, co znaczy słowo gehenna. Nikt z nas tam nie był. Nikt nie wie, co ono znaczy. Tak samo jak Adam i Ewa nie wiedzieli, co to znaczy śmierć. Dzisiaj wiemy, co to znaczy śmierć, co to znaczy, jak ludzie umierają. Ile żałoby, ile tragedii, ile smutku, ile rozpaczy. Ale co to gehenna, nikt nie wie, tylko Bóg wie. Ale wielu ludzi się dowie. Tylko z tego powodu, że nie pozostali w łasce, nie pozostali w zwycięstwie Chrystusa, nie pozostali w czystości Chrystusowej. Zaniedbali swoje czyste, święte życie, dali je znowu splugawić i ściągnąć do tych terenów, w których diabeł jest władcą. Judasz był z Jezusem, a jednakże co zrobił? Potrzebujemy tej radości zbawionych ludzi, dlatego że tej radości wiemy, że idziemy w kierunku wieczności z Panem. Pan mówi, choć niewielką masz moc, ale zachowałeś słowo moje, nie wyparłeś się mego imienia, ja cię zachowam w godzinie próby, jaka przyjdzie na całą ziemię.
Jezus mówi nam, że na pewno będziemy zachowani, bo co? Bo my zachowujemy Jego słowa. Wiecie, to jest tak jak kucharz, który nauczył się od kogoś, kto doskonale potrafi nadawać smak potrawom. Nauczył się tego i czyni to, i te potrawy wszystkim smakują, ale po pewnym czasie kucharz próbuje eksperymentować. Wiecie, co znaczy, kiedy masz doskonały przepis na wszystko, doskonały przepis, a potem próbujesz eksperymentować, czy nie wymyślisz czegoś lepszego, to znaczy, że zwątpiłeś w doskonały przepis. I z tego już później nie wychodzi coś dobrego, tylko wychodzi całkiem inny smak i to przestaje smakować. Już nie smakuje to innym. A człowiek dalej miesza i miesza, myśląc sobie, jednakże mi się uda, jednakże mi się uda. I to coraz mniej smakuje. To, co jest doskonałe, nie trzeba poprawiać. W Chrystusie mamy wszystko doskonałe, a więc powinniśmy to, co jest najważniejsze, pozostać w miejscu doskonałych, a miejsce doskonałych to jest wieczność z Bogiem i z Jego Synem umiłowanym, Jezusem Chrystusem. Jezus mówi, po miłości wzajemnej poznają, żeście moimi uczniami. A więc miłość przyobleka tych, którzy żyją. Bo jeśli po miłości można poznać, to znaczy miłość Chrystusa, którą On nas umiłował, pokazuje nam życie. Bóg jest miłością, Bóg jest życiem, a więc każdy, który miłuje w Chrystusie, jest żywym, oddzielonym od świata nienawiści. Bóg tak nas umiłował, że dał Syna swego wtedy, kiedy w grzechach żyliśmy, po to, żebyśmy wyszli z tego wszystkiego i mogli żyć z Chrystusem, a poprzez Chrystusa z Ojcem. Być wśród żywych. To jest najważniejsza sprawa dla mnie i dla ciebie. Bóg jest Bogiem żywych, a nie umarłych. Dla Boga wszyscy żyjemy. I piękne jest to, gdy umieramy, należąc do Pana, wtedy odpoczniemy od wszystkich swoich prac, bo te prace tu na ziemi miały siłę Chrystusa. Nie naszą siłę, tylko siłę Chrystusa. Można być wierzącym, który wypędza demony i nie być zbawionym. Można być wierzącym, który jest zbawionym, bo przyjmuje oczyszczenie i żyje w oczyszczeniu. Jezus mówi, widziałem, jak szatan, niby błyskawica, spadł z nieba. Jezus mówi, wypędzacie demony, a władca ich właśnie wyrzucony jest z nieba na ziemię i będzie szalał tutaj na tej ziemi. I będziecie mieli wielkie doświadczenia związane z tym, aby przetrwać, aby wygrać, gdyż to jest ojciec kłamstwa. A w 12 rozdziale Księgi Objawienia czytamy od 9 wiersza, i rzucony został ogromny smok, wąż starodawny, zwany diabłem i szatanem, który zwodzi cały świat, rzucony został na ziemię, rzuceni też zostali z nim jego aniołowie.
I usłyszałem donośny głos w niebie mówiący: teraz nastało zbawienie i moc i panowanie Boga naszego i władztwo pomazańca Jego, gdyż rzucony został oskarżyciel braci naszych, który dniem i nocą oskarżał ich przed naszym Bogiem. A oni zwyciężyli go przez krew baranka i przez słowo świadectwa swojego i nie umiłowali życia swojego tak, by raczej je obrać niż śmierć. Oni zwyciężyli przez krew. Mamy zwycięstwo nad wrogiem przez krew. Co z tego? Paweł mówi, kiedy pomogę wielu ludziom, a sam stracę. Co mi to da? Mówi Paweł. Wielu będę ratował, a sam się nie uratuję. Co mi to da? Możemy powiedzieć, że wielu wtedy ludzi było wydobytych z opętania, wielu ludzi było wydobytych z chorób, mnóstwo ludzi było uzdrawianych. I kiedy przychodzi do momentu doświadczenia Chrystus czy Belial, oni wybierają Beliala, wybierają diabła, bo nie zostali uwolnieni z niewoli ciemności. Dostali zdrowie, ale nadal byli niewolnikami diabła przez grzech. Zostali uwolnieni od demonów, ale nadal dom nie był zamieszkały, był wyczyszczony, przyozdobiony, ale nadal nie zamieszkały. Tak jak Jezus mówi potem, tamten woła jeszcze 7 gorszych i wracają i stan człowieka jest gorszy. Krew Jezusa daje zwycięstwo nad wrogiem, oczyszczenie, czystość. Diabeł jest ojcem brudu, ojcem kłamstwa, z morderstw, wszystkiego co złe. Krew Jezusa oczyszcza. Jak ważne jest, aby w oczyszczeniu krwią Chrystusa chodzić na tej ziemi. Diabeł szaleje, wie, że czasu ma niewiele, a my wiemy, że zwycięstwo nasze to czystość, chodzenie w czystości, oczyszczanie się, uświęcanie się. Pozostawanie w grzechu daje szansę diabłu na jeszcze sprytniejsze podchody, aby człowieka zwieść, oszukać i pociągnąć gdzieś w złym kierunku. Księga żywych. Wiemy, że w Adamie wszyscy umierają, w Chrystusie są żywi. Kto wytrwa do końca w Chrystusie, ten będzie w wieczności z Bogiem. Trwajmy w Nim, wydawajmy dobry owoc, cieszmy się z tego, że możemy dzisiaj oczyszczać się, że możemy się uświęcać. Cieszmy się, że jest czas łaski, że jest taka możliwość, że diabeł nie może tego zmienić, bo Bóg nam to dał za darmo. Że możemy się oczyszczać, uświęcać. Jeżeli by ktoś zgrzeszył, mamy orędownika w niebie, Jezusa Chrystusa. Rozumiecie, że toczy się wielka bitwa o to. Możemy duchem już doświadczać, że należymy do Pana, a jednakże jeżeli pozwolimy temu ciału, żeby sobie swobodnie żyło pośród tego świata, to to ciało będzie stale miejscem, w którym diabeł jeszcze będzie mógł sobie podziałać i będzie mógł przeszkadzać w różny sposób, aby człowiek mógł kroczyć w zwycięstwie. Musi być czysty i duch, i dusza, i ciało. Musimy o tym pamiętać. Abyśmy to zachowywali. Jeżeli będziemy mówić, no ja duchem należę do Boga, a ciało, no wiadomo, ciało żyje w grzechu. Nie ma tak, jeżeli ciało żyje w grzechu, to cóż tu da? Duch wróci do Boga, a człowiek pójdzie do gehenny. Pamiętajmy, że to jest cudowny czas, czas chwały, zwycięstwa Pana Jezusa Chrystusa. Jest czas uwalniania, czas wyswobadzania, ale najważniejsze to jest to, żeby człowiek chwycił się Pana i należąc do Niego, pozostał z Nim, z tym, który zbawia, z tym, który ratuje. Pan nie jest wrogiem nas, Pan jest przyjacielem. Pan przyszedł zapłacić za nasze grzechy, dać nam swobodę i wolność. Korzystajmy z tej swobody i wolności, pomagając sobie nawzajem w Chrystusie. Potrzebne jest to, żeby ludzie byli uwalniani z demonów i z chorób, ale jeszcze bardziej potrzebne jest, by byli uwalniani z niewoli diabła, z grzechów. Aby człowiek zdawał sobie sprawę, że nikt z nas we własnej sile ani mocy nie jest w stanie przestać grzeszyć. Możemy uwierzyć w to, że demony wypędzać i uzdrawiać, ale nadal nie zaakceptować tej najważniejszej sprawy oczyszczenia, uwolnienia, stania się tymi, którzy są zwani dziećmi Boga Wszechmogącego, a dzieci Boga, mając ten czysty, zdrowy posiew w sobie, to nasienie z nieba, to doskonałe nasienie Jezusa Chrystusa, wzrastają wzrostem Bożym. I dlatego to jest nasze zwycięstwo, to jest nasze pokonanie wroga. Dopóki chodzę w czystości, diabeł wie, kim ja jestem. Jeżeli będę się brudził jak ten świat, to diabeł będzie wiedział, że do niego należę. Jeśli trwam w czystości Chrystusowej, nie należę do diabła. Jestem częścią samego Pana Jezusa Chrystusa. I to jest to zwycięstwo nad wrogiem. Pamiętajmy, tylko w Chrystusie, bo jeśli nie, to jest niebezpieczne. Niech Bóg będzie zawsze uwielbiony za to, że jest to możliwe. Kto grzeszy, niech przestanie grzeszyć. Kto nie grzeszy, niech trwa w tym, aby dalej nie grzeszyć, aby czynić dobro i pozostać w tym miejscu wiecznej chwały. Wielu powołanych, niewielu wybranych. Pamiętajmy o tym. Wielu ochrzczonych ludzi, Ale ilu dochodzi do końca, wzrastając i rozwijając się, a ilu mówi, o już wystarczy to mi. A przecież to nie wystarczy, bo chcemy poznać więcej Jezusa Chrystusa, chcemy wiedzieć, jak wspaniały jest Pan. Chcemy wiedzieć, co to znaczy chodzić z miłością, co to znaczy móc przebaczać. Wiecie, jakie to jest cenne, kiedy doświadczasz, że tak jak Pan Jezus mówił, przebacz nam, jako my przebaczamy naszym winowajcom. Kiedy to jest cenne móc przebaczać. To jest łaska, to jest zwycięstwo nad diabłem. Diabeł nienawidzi, chodzi i ryczy jak lew, stale wyrzucając tą lawę przypominania, co tam człowiek złego uczynił, podczas gdy Jezus przyszedł, aby zbawić nas z tych wszystkich rzeczy. Korzystajmy z przyjaciela, korzystajmy z krwi Jezusa, korzystajmy z tego zwycięstwa. Imię Jezusa Chrystusa jest dane nam po to, abyśmy byli zbawieni. Kto będzie wzywać imienia Pańskiego, będzie zbawiony, bo Jezus jest zwycięzcą, On pokonał diabła i przyniósł nam ludziom wolność. Niech każdy chwali Pana za to. Amen.